Chcemy zaprezentować Państwu jedną z najpopularniejszych lodówek, chłodziarkę marki Sharp S J W X osiemset trzydzieści, zwaną także Karpuri. Wyjątkowa pięciodrzwiowa chłodziarka-zamrażarka z podwójnymi drzwiami o pojemności aż sześciuset sześćdziesięciu litrów. Niezmiennie doceniany jest także specjalny pojemnik na warzywa czy zróżnicowane komory zamrażarki dla wygody użytkownika. Na szczególną uwagę zasługuje właśnie komora FlexiRoom i innowacyjne technologie. Co wyróżnia chłodziarkę marki Sharp? Opatentowana technologia plasmacaster. To technologia, dzięki której produkty przechowywane w lodówce dłużej pozostają świeże. Innowacyjna komora do szokowego chłodzenia potraw FlexiRoom posiada cztery automatyczne tryby pracy: Cool Down, Defrost, Express Cool, Extra Cool oraz możliwość ręcznego ustawiania temperatury i wybór opcji. Dozownik wody ukryty we wnętrzu lodówki to pożądany przez klientów element wyposażenia. Aby uruchomić dyspenser, wystarczy tylko zbliżyć dłoń, a czujnik dotykowy automatycznie uruchomi, a po nalaniu wody również zamknie komorę. Kostkarka, która błyskawicznie mrozi kostki lodu. Wnętrze lodówki z półką, którą możemy modyfikować na dziewięć różnych sposobów. Dzięki takiej możliwości mamy swobodną aranżację wnętrza lodówki. Ten wyjątkowy model chłodziarki, jak i wiele innych innowacyjnych sprzętów A G D dostępny jest w naszym salonie For Home and Kitchen w Białymstoku oraz w naszym sklepie internetowym w w w kropka trzynaście vip kropka p l.